To są silne argumenty, wideokast Śląskiej Izby Lekarskiej. Alicja van der Kogen
I Piotr Biernat. Kłaniamy się i zapraszamy na kolejne nasze spotkanie, a dzisiaj naszym gościem jest pani profesor Jadwiga Jośko-Ochojska. Pani profesor przez 20 lat była kierownikiem Katedry i Zakładu Medycyny i Epidemiologii Środowiskowej Uniwersytetu Medycznego, Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Jest lekarzem, jest specjalistą zdrowia publicznego, neurofizjologiem i, co ważne, badaczem ludzkiego mózgu.
Dzień dobry, cieszymy się, że znalazła Pani dla nas czas.
Dzień dobry, miło mi.
Pani profesor, jakby Pani miała tak bardzo obrazowo powiedzieć nam, jak wygląda mózg polskiego lekarza?
Wie Pani co, to jest bardzo trudne pytanie, które mi Pani zadała, dlatego że ja na nie nie potrafię odpowiedzieć z naukowego punktu widzenia, ponieważ takich badań nie ma. Nikt nie badał jeszcze mózgów polskich lekarzy. Trzeba by je badać przy pomocy różnych badań neuroobrazowych i innych. Natomiast myśląc sobie w ten sposób, że lekarz żyje w notorycznym stresie, bo jego praca jest ogromnie stresogenna, a do tego, do tych wszystkich stresów w pracy dochodzą stresy, które mają wszyscy ludzie na świecie, to możemy tylko domyślać się, że te mózgi będą troszkę zmienione funkcjonalnie, a u niektórych osób nawet anatomicznie. Dlatego, że podczas stresu wydzielany jest głównie kortyzol. Jest to hormon, który z jednej strony ratuje życie i jest wspaniałym hormonem, ale jeżeli go jest za dużo, a jest go za dużo w przewlekłym stresie, to on niestety działa bardzo toksycznie na mózg i na układ odpornościowy, i na cały organizm dosłownie.
I to, pani profesor, stres jest największym wrogiem mózgu naszego?
Stres. Stres jest <clears throat> największym wrogiem. Ja myślę, że wszystkie metody, które są stosowane w radzeniu sobie, w zmianie stylu życia, wszystkie mówią o zdrowym odżywianiu się, o aktywności ruchowej i dobrze, bo to jest bardzo ważne. Ale nikt, absolutnie nikt nie mówi, że najważniejsze jest radzenie sobie ze stresem. A to jest rzeczywiście najważniejsze. Stąd ja stworzyłam taki mój model poradzenia sobie ze stresem, który nazwałam modelem raz, żebyśmy raz wzięli swoje życie w swoje ręce i żebyśmy raz je zmienili. W tym modelu R oznacza radzenie sobie ze stresem, a aktywność ruchową i Z zdrowe odżywianie się.
Jeżeli ja nie będę radziła sobie ze stresem, to ja będę chorować. To ja mogę zapaść na depresję, na wypalenie zawodowe, na wiele różnych chorób somatycznych i wówczas nie będę się ruszać, bo ja nie będę miała ochoty z łóżka wstać. I wówczas nie będę się zdrowo odżywiać, bo ja nie będę miała apetytu i w ogóle nie będę chciała jeść. Czyli to wszystko odpadnie. Wobec tego uważam, że radzenie sobie ze stresem jest absolutnie najważniejsze.
Jest podstawą.
Tak.
No tak, ale możemy się zgodzić co do tego, że zawód lekarza jest najbardziej stresogennym zawodem, jednym z najbardziej, bo mieści się w dziesiątce najbardziej stresujących zawodów w Polsce. Ale co zrobić, żeby to błędne koło przerwać? Bo mówi Pani aktywność fizyczna, mówi Pani dobre, zdrowe jedzenie, ale na to wszystko trzeba mieć czas.
Mhm.
A czasu lekarzom brakuje.
Wiecie pani, to jest względne, co pani mówi o tym czasie, bo jeżeli kobieta wstaje pół godziny wcześniej, żeby sobie zrobić fryzurę, makijaż, mężczyzna też dba o siebie i wstaje wcześniej pół godziny, to wstańmy jeszcze te pół godziny wcześniej i pogimnastykujmy się, przejdźmy się, przebiegnijmy parę metrów. To jest kwestia względna, co pani powiedziała z tym czasem. Jeżeli ja jestem bardzo zestresowana, jeżeli ja żyję w przewlekłym stresie, z którym ja sobie nie radzę, to ja nie umiem planować. Dlaczego? Dlatego, że mam problemy z neuronami w korze przedczołowej. Jeżeli one są hamowane w przewlekłym stresie, a w bardzo dużym stresie nawet są niszczone, to ja nie umiem planować. I ja ciągle mówię, że ja nie mam czasu. Ja nie mam na nic czasu. Ja się wszędzie spóźniam. Ja się nie umiem skoncentrować. Ja nie mogę sobie przypomnieć, co ja tamtemu pacjentowi przepisałam, a jak się ten drugi pacjent nazywa. Ja mam takie luki pamięciowe spowodowane przewlekłym stresem. Jeżeli lekarz u siebie widzi coś takiego, że ma problemy z pamięcią, że już pewne rzeczy naprawdę są dla niego poważne, że nie umie zaplanować, że nie umie się skoncentrować, że on siedząc z pacjentem tak naprawdę go nie słucha. Bo on pozwala mu mówić, żeby ten pacjent miał dobre przekonanie, że jest u świetnego lekarza, ale ten lekarz może myśleć wtedy o różnych innych rzeczach. Ja nie mówię, że tak jest zawsze. Ja tylko mówię, na co ma lekarz zwrócić uwagę, żeby się koncentrować, żeby być uważnym. Metoda uważności nazywana jest w Ameryce MBSR. To jest metoda leczenia stresu. Jeżeli ja będę uważna w stosunku do pacjenta, jeżeli ja będę go naprawdę słuchała, Trzeba umieć słuchać, nie przerywać, nie uważać, że ten pacjent to jest taka gaduła, że on mnie wykończy nerwowo. Nie. Ja mam go słuchać, ja go mogę naprowadzać delikatnie, ale nie przerywać co drugie słowo, bo wtedy on będzie tak zestresowany, że w końcu on stwierdzi, że on jeszcze miał dużo do powiedzenia ważnych rzeczy, ale nie powie, bo ten lekarz nie ma czasu.
Tak, to bardzo trudna umiejętność. Pani profesor, wróćmy na chwilkę jeszcze do tego stresu i do kortyzolu, o którym pani wspomniała. Dlaczego to tak jest, że jak on nas zalewa, nasz mózg, to dewastuje go?
Kora przedczołowa będzie troszkę zniszczona. Będzie na pewno uszkodzony hipokamp. No, uszkodzenie hipokampa w przewlekłym stresie powoduje, że my nie śpimy. Więc lekarz, który mówi, Jezus, ja nie śpię, ja nie śpię, ja mam takie problemy ze snem, ja nie umiem zasnąć, ja się budzę we śnie, ja rano wstaję wykończony, ja mam horrory w czasie snu, mnie się śnią okropne rzeczy. Wszystko to, co wymieniłam, wszystko powoduje, że my to nazywamy bezsennością. Nie musi być wszystko naraz, wystarczy jedna z tych rzeczy, żeby to nazwać bezsennością i to już się nadaje do leczenia. Więc uszkodzony hipokamp to jest niestety, ale problemy ze snem. I tak sobie to możemy my diagnozować.
I to jest efekt tego kortyzolu.
I to jest efekt kortyzolu. Hipokamp odpowiedzialny również razem z jądrem migdałowatym czy z jądrami migdałowatymi, bo ich jest aż 10, jest odpowiedzialny za to, że tam dochodzi do niszczenia w hipokampie, do uszkodzenia neuronów, a w jądrach migdałowatych do rozrostu tych neuronów. I wówczas mamy problemy z emocjami. I na to bym chciała szczególnie zwrócić uwagę. Ja myślę, że te emocje to jest klucz do wszystkiego. Okazuje się, że jeżeli my mamy dużo dobrych emocji, zacznę od dobrych, jeżeli jesteśmy życzliwi, mili dla kogoś, serdeczni, uprzejmi. Przecież nie trzeba być od razu serdecznym, wylewnym, wystarczy, żeby być uprzejmym. Jeżeli my się uśmiechniemy, uśmiech to jest po prostu coś niewyobrażalnego, co zmienia ludzi. Dlatego, że ludzie mają neurony lustrzane i jak ja się uśmiecham do kogoś, to ten ktoś się do mnie uśmiecha, bo on ma neurony lustrzane i on się zaraz lepiej czuje w mojej sytuacji. Lekarz to musi wiedzieć, że jak on widzi pacjenta, to mówi: dzień dobry, dzień dobry, co panu dolega?
I z uśmiechem jeszcze.
Z uśmiechem, miły. Jeżeli ja mam dużo miłych emocji, to one wszystkie powodują niewyobrażalne zmiany w naszym organizmie. Bowiem nie chodzi o to, żeby poprawić nam nastrój i komuś nastrój, bo to jest sprawa oczywista. Ale dobre emocje powodują natychmiast, że stężenie kortyzolu u nas się obniża. U nas. U pacjenta też, o tym powiem później. Ale u nas się obniża stężenie kortyzolu. To jest szalenie istotne. Dalej, Wydłużają nam się telomery, kiedy mamy dużo dobrych emocji. Telomery to są końcówki chromosomów odpowiedzialne za długość naszego życia. Jeżeli ja mam dużo dobrych emocji, to ja mam wydłużające się telomery i mogę dłużej żyć w lepszym zdrowiu. Dobre emocje powodują, że działa mi sprawnie układ immunologiczny, więc mniej choruję, mniej zarażam się od pacjentów.
Ale jakże to rzadkie jest w szpitalach, w przychodniach, gdzie wszędzie pacjenci roszczeniowi, wszędzie jest nerwowo,
Znaczy jest
Nie,
wszędzie jest awantury.
mało czasu. Ja tu
muszę
A nie tylko mało czasu, tylko po
słucham panią
bo mamy bardzo mało czasu, ale powiem w ten sposób.
prostu agresji.
Jeżeli będziemy w kółko powtarzać, że jest źle, jest byle jak, jest beznadziejnie, a pacjenci są tacy, a nasze pensje są takie, a nasze warunki pracy są takie, to nas te negatywne emocje, o których jeszcze nie mówiłam, tak zaleją, że my sobie z niczym nie poradzimy.
To my...
Więc zacznijmy my zmieniać siebie, zacznijmy zmieniać tych, którzy są z nami. I jeżeli ja spowoduję, że tym trzem osobom mój model życia i ten sposób życia i ta konkretna wiedza przemówi do nich i się zmienią, to my zaczniemy zmieniać świat. Bo człowiek mówi, co ja zrobię? Ja świata nie zmienię. Nieprawda. Każdy z nas, jeżeli coś komuś dobrego da, daj trzem osobom coś dobrego, to będziesz zmieniał świat.
Bo my trochę mówimy o tym, że potrzebujemy uważności, potrzebujemy tego uśmiechu, a jednocześnie tłumaczymy brak tych czynników naszym brakiem czasu. I tak na dobrą sprawę koło się zamyka i jesteśmy w momencie takim, kiedy zdarzają się takie sytuacje, kiedy lekarze umierają na dyżurach z przemęczenia. Więc trochę mam wrażenie, że my już uderzamy głową o ścianę, pani profesor.
To jest skrajność, to o czym pani mówi. To jest skrajność. To nie jest powszechne zjawisko, że ludzie, lekarze umierają na dyżurach. To są przypadki jednostkowe.
Ale są.
Oczywiście w każdym zawodzie, proszę panią, można umrzeć ze stresu. W zawodzie lekarza też. To, czy ja biorę tyle godzin dyżuru, żeby się wypalić zawodowo, dostać depresji i jeszcze Bóg wie czego, to jest mój wybór. Dlaczego ja dokonuję tego wyboru? To ja mam porozmawiać sam ze sobą. Ja na to nie mam lekarstwa ani recepty. Bo wiem, nie można mieć, bo ludzie pracują w różnych warunkach, ale każdy z nas dokonuje wyboru i wybiera swoje życie.
No nie można mieć.
Jakie ja chcę, żeby to życie było? Czy to życie ma być piękne, fajne? Czy to życie ma być smutne i okraszone łzami?
No tak, pani profesor, ale to nie zawsze zależy przecież od nas. Czasami są to czynniki obiektywne, zewnętrzne, prawda?
Są. Są.
Jak organizacja ochrony zdrowia, jak praca w szpitalach.
Ja się tym nie zajmuję. Ja się tym nie zajmuję. Żadną ochroną zdrowia, niczym się nie zajmuję. Ja tylko mówię lekarzowi, co się stanie z jego mózgiem, jeżeli on będzie miał dużo negatywnych emocji, A co się stanie, jak będzie miał dużo pozytywnych? I to jest jego wiedza. I co on zrobi z tą wiedzą, to jest jego sprawa.
A jak tego słuchają lekarze? Czy oni wiedzą o tym, o czym pani mówi, ci lekarze, których pani spotyka na swojej drodze, czy oni się tym troszczą w ogóle o swój mózg, czy nie?
Oni nie wiedzą. Oni nie wiedzą. Oni nie wiedzą.
A jak przyjmują tą pani wiedzę? Są zainteresowani, stosują się do tego, co pani mówi?
Różnie. Różnie.
Jak to mogą nie wiedzieć?
Różnie. Nie wiedzą. Nie wiedzą.
No wydaje się, że to jest grupa zawodowa, która powinna wiedzieć,
Proszę pana,
Tak.
prawda?
ja stworzyłam w naszej uczelni fakultet ze stresu dla studentów medycyny i mówię o medycznych aspektach stresu, nie psychologicznych i nie jakichś innych, tylko o medycznych aspektach.
Mhm.
Ciągle pokazuję, jeżeli pójdziemy taką drogą, to nasz mózg będzie wyglądał tak i nasze życie będzie wyglądało tak. Jeśli wybierzemy inną drogę, będziemy mieli taki mózg, bo to jest biologia, i nasze życie będzie takie. Ten wybór należy do nas. Pan się pyta mnie, jak oni reagują. Różnie. Są tacy, którzy mówią, kurczę, może faktycznie, może trzeba się częściej uśmiechnąć. Przecież jeżeli z medycznego punktu widzenia stres dzielimy, ten przewlekły, na niekontrolowany i kontrolowany, to niekontrolowany jest wtedy, kiedy ja ciągle mówię, nie dam rady, co ja zrobię, a to jest tutaj zupełnie ode mnie nie zależy, a to też ode mnie nie zależy. Czyli jestem w takim stadium bezradności. A stadium bezradności to jest absolutnie czerwone światło dla nas. Bo to znaczy, że ja jestem w stresie niekontrolowanym. Co to znaczy? To znaczy, że ja mam 10 razy wyższe stężenie kortyzolu we krwi niż wtedy, kiedy ja powiem, dam radę. Były różne ustroje, były różne sytuacje na świecie. Różnie to wyglądało, a ja sobie zawsze radziłam. W tej sytuacji też sobie poradzę. Dlaczego nie? W momencie, kiedy ja zmieniam przekonanie i z tego nie dam rady, nie wytrzymam, zaczynam mówić, dam radę, poradzę sobie, ja jestem silna, wszystko zależy ode mnie, jakie będzie moje podejście, a nie od tego, jakiego ja mam szefa.
Mhm.
Czyli to jest...
Jeżeli ja mam złego szefa, to ja mogę myśleć o tym, żeby zmienić pracę, prawda?
Mhm.
Więc znowu wybór należy do mnie. A jeżeli nie chcę zmieniać pracy z jakiegoś powodu, nie wiem jakiego, to się muszę zastanowić nad swoją piramidą ważności, co ja stawiam na górze.
Czyli pani profesor, te pozytywne słowa, nie mówimy jest beznadziejnie, jest okropnie, tylko mówimy dam radę, będzie okej, będzie fajnie i my programujemy ten mózg.
No nie, no nie. Dam radę, radzę sobie. Nie, proszę panią, jak pani powie, dam radę, radzę sobie. Lepiej lub gorzej, bo ja nie jestem robotem, ja jestem tylko człowiekiem.
Mhm.
Czasem mi się uda lepiej, czasem mi się w ogóle nie uda, ale radzę sobie. To co się okazuje? To stężenie kortyzolu spada 10 razy. No przecież To jest coś takiego, że takiej tabletki na całym świecie nie ma. A my ją mamy w mózgu.
No dobrze, pani profesor, ale jeśli już nasze emocje puszczą,
Pan jest, widzę, adwokatem diabła.
prawda? Jeśli już puszczą nasze emocje, zaczniemy krzyczeć, zaczniemy przeklinać, zaczniemy być tacy nieprzyjemni wobec pacjentów, na przykład, to znaczy, że już jest za późno?
Nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Jeżeli krzyczymy, jesteśmy wulgarni, przeklinamy i stwarzamy nerwową atmosferę w pracy, to to jest powód do tego, żeby zacząć się leczyć. W tym momencie trzeba się zacząć leczyć.
To znaczy, co robić?
To znaczy pójść do psychoterapeuty, a może nawet do psychiatry po jakieś leki przeciwlękowe, uspokajające. Proszę Państwa, tam gdzie mamy agresję, tam mamy ogromny lęk. Dlaczego? Dlatego, że jądra migdałowate odpowiedzialne są jednocześnie za lęk i za agresję. Wobec tego im ja się bardziej boję, bo ja się boję podjąć decyzji na przykład. Ja się boję z różnych powodów podjąć decyzji, bo jestem w przewlekłym stresie. No to nie ma nic gorszego jak lekarz, który się boi podjąć decyzji, bo on potem odsyła tych pacjentów do innych i ci pacjenci krążą i są nerwowi, roszczeniowi i jest to, o czym pan mówi. Natomiast jeżeli się boi, to znaczy, że już ma przerost tych jąder migdałowatych, jak się tak potwornie boi i jest agresywny. Czyli on musi zrobić wszystko, żeby to zmniejszyć. Na przykład, podam bardzo prosty przykład, metoda MBSR, o której mówiłam, metoda uważności, powoduje, że w ciągu 2 miesięcy jej stosowania zmniejsza się aktywność w jądrach migdałowatych, czyli nieprawdą jest, że one się zmniejszają, bo to jest niemożliwe, żeby się one anatomicznie zmniejszyły do tego stopnia. Natomiast bardzo silnie spada aktywność w tych jądrach migdałowatych i ja przestaję być agresywna.
Ale
Czyli wtedy, kiedy jest chory, wracając do pytania pana, jak jest chory, to ma się leczyć, czyli zacząć stosować te metody zmiany przekonań, o czym mówiłam, żeby z tego niekontrolowanego przechodzić w kontrolowany w różnych sytuacjach życiowych, nie tylko medycznych.
tak.
No i tych metod radzenia sobie ze stresem jest bardzo dużo. Niech ten lekarz przeczyta o tych metodach, niech wybierze dla siebie, co lubi. To może być słuchanie muzyki codziennie 20 minut. Nie mówmy, że nie mamy czasu. Słuchanie muzyki, to może być zajęcie się sztuką, to może być oglądanie pięknych obrazów, to może być malowanie. Ja rozmawiam z pacjentami, którzy są chorzy na raka i mówią, lekarz chory na raka mówi w ten sposób, ja całe życie chciałem malować, nigdy nie miałem czasu i teraz mam czas. No ludzie, nie czekajmy na raka, nie czekajmy na wypalenie zawodowe, nie czekajmy na depresję, nie czekajmy na to, bo jeżeli to dostaniemy, to będziemy się musieli bardzo poważnie leczyć.
A przecież możemy zrobić bardzo dużo, żeby na to wszystko nie zachorować.
O tym wszystkim pisze pani w swoich książkach.
Tak.
Pani profesor, i w jaki sposób sobie radzić, prawda? To są takie dwie podstawowe książki, ale zastanowiła mnie jedna sprawa, gdzie pani pisze, że kwestie takie jak moralność, etyka, relacje międzyludzkie to nie jest kwestia tylko środowiskowa, ale także biologiczna.
Tak.
Czy o tym się mówi studentom medycyny?
Tak jak powiedziałam, myśmy stworzyli ten fakultet u nas, w naszej katedrze i ja o tym mówię studentom. Ja im pokazuję dosłownie na zajęciach, jak wyglądają badania neuroobrazowe mózgu najnowszą metodą SPECT. To jest taka metoda z medycyny nuklearnej, która pokazuje mózg, który nienawidzi i mózg, który kocha, który jest wdzięczny. Takie badanie neuroobrazowe, taki obraz mózgu, który jest wdzięczny, jest najpiękniejszym obrazem mózgu człowieka. Jest najpiękniejszym. Wtedy wszystko działa. Mózg, który nienawidzi, to jest mózg, który po pierwsze ma liczne braki neuronalne, bo tam zdążyło dojść do utraty neuronów, tak wielkiej liczby neuronów, że na innym badaniu rezonansu magnetycznego możemy zobaczyć w cudzysłowie dziury w mózgu.
Dziury.
To są dziury, czyli takie ogromne niedobory neuronów. A z drugiej strony właśnie przez badanie SPECT możemy zobaczyć, jak bardzo jest niedokrwiony ten mózg, czyli on działa nieprawidłowo. Wobec tego, jeżeli ja hoduję w sobie dużo uczuć typu zazdrości, zawiści, nienawiści, to ja hoduję sobie taki mózg. Ja mówię studentom, jeżeli będziecie nienawidzieć na przykład homoseksualistów, dlaczego? Znacie kogoś? Nie. Ale ich nienawidzę. No. A ja nienawidzę Żydów. A skrzywdził ci jakiś Żyd kiedyś? Nie. Ale nienawidzę Żydów. A ja nienawidzę w ogóle jakiejś innej rasy. Czarnych nie lubię. Arabów nienawidzę. A dlaczego Arabów? Miałeś kontakt z Arabem, zrobił ci coś? Nie. Ale ich nienawidzę. Ja nienawidzę tych z tej drugiej partii. Ja ich nienawidzę.
Tak.
Jeżeli my będziemy hodować te uczucia nienawiści, zawiści, zazdrości, to my sobie tworzymy fizjologicznie i anatomicznie taki mózg, że uff,
Czyli tak podsumowując, powinniśmy pracować nad mózgiem pełnym dobrych emocji, życzliwym, kochającym i wtedy po prostu będzie nam się łatwiej żyło.
tak, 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 tak,
I ta jakość naszego życia będzie dużo lepsza.
tak, tak.
Pani profesor, postawmy tu kropkę. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem była pani profesor Jadwiga Jośko-Ochojska.